No. Garażami? Jezus, ty latasz, ty. To ty się Jacek Balcerz... <laughs> Nie, nie nazywam się. A kto to był? Jakiś znany youtuber? Dokładnie, Mati. O to chodzi. Tu nigdy nudów nie ma. Nigdy nudów nie ma. Zawsze coś się dzieje. Yy, niebieskie auto jest otwarte. W sensie bagażnik, a zawsze był zamknięty.
No, widzę, widzę. Ja na dole jestem koło niego.
Ja u góry. You know?
Biegnę od lewej.
Jest w środku chyba.
Tak? To czekaj, idę. Wracam.
Już nie. Wybiegł.
No ej, no ja mam zabijać graczy, ja nie wierzę.
No co moja... No to mogłeś tam lecieć, co ja mam, co ja mam poradzić, no. No, że wybiegł, no nie moja wina, no. To lecisz w niego, jak go obiłeś, no co się boisz, no. Jezus.
No ostatnio tym apekom nie ufam.
No to po co apeki zabrałeś? Nie mogę wziąć sobie tego, szutówki?
No właśnie już wziąłem też. No ale już jak miałem tamte, to już wykorzystam, nie?
Zaś muszę robić wszystko sam, no.
Ja tu próbuję grać taktycznie.
Ty i taktyk. Właśnie widziałem na dormach te ostatnie twoje taktyki.
No to, przepraszam bardzo, to, że ty nie pilnujesz, to do kogo ma pan pretensje, co?
No przecież ty miałeś pilnować, tak?
Dołu?
Przecież, przecież sam powiedziałeś, że to chcesz. Zbiegnij na dół, pomyślą, że biegłeś na dół, to ja ich od tyłu bum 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 spokoju. I co? Ja zbiegłem na dół i koleś mi za mną biegnie, bo ty go przepuściłeś.
Ja go nie przepuściłem, ty go przepuściłeś, bo on szedł na górę.
Jeśli ta uszanka ci normalnie blokuje dopływ do mózgu, ty. Ty, dymy here tutaj. <laughs> Uważaj.
Co ty rzuciłeś?
Nie, nie ja. Nie wiem właśnie, kto to rzucił. Ale dymy tutaj są.
To tamten typ wyrzucił?
A, dobra, dobra, Rysiu, już pamiętam.
To nic nie ma obok tych dymów cały.
To ten kabaret, yy, kabaret, no, młodych panów chyba, co on boksował. <laughs> Nazywam się Jacek Balcerzak i przychodzę.
Może on rzucił przed śmiercią.
Yy, jak to było? Tu mam skierowanko na badanko. <laughs> Może on to rzucił, no. Tak go zaskoczyłeś, że normalnie z, z, z pośpiechu rzucił granatem nie w tą stronę.
No mogło być. Była zamknięta chyba.
Się pcha normalnie, z bara mnie pociągnął. No i zaś bara mnie... Chłopie to... <laughs> Widzisz, tu masz zakaz ultra normalnie, wyjdź mi stąd, no. <laughs>
Wszedł, wbił się we mnie. Ty, ej, może, może to jest coś.
To. Co?
Kuźwa.
Co? Tam nic nie ma. Który bierzesz pokój? Pokój A czy pokój B? Okej, no to wybrałeś.
O, i soczek.
No to niezły soczek.
Napiję się.
A py? Pij do woli. Może śledzie jeszcze chcesz? Do tego, mam akurat znalazłem. Nie wiem.
A co ty, nie, nie jesz na rajdzie?
Nie no, jem.
To tak dobrze w domu karmią, że na rajdzie już nie jesz?
Dokładnie.
No kurde.
Jezus, Jezus. Boże święty, no. Czym cię mnie?
Co ci się stało?
Nic.
A to co? Gadasz.
Czy tak mało ludzi na tym respie? Jednego spotkaliśmy. Dobra, panie Ultra, gdzie teraz? Okej. Rozumiem cię, to idziemy tędy.
Oho. Chyba woda, wo, woda z mózgu się wylała, mi się zdaje.
Czekaj, nosek. Nosek mnie swędział.
<laughs> Yes. Ej, na budowie chyba coś leży. Albo coś leży, albo coś zabite jest na budowie. U góry w sensie na, na konstrukcji.
Ty tak daleko widzisz?
No, mam oczy, nie? No to widzę. A co, to nie widzisz?
Nie.
Byś sobie kupił nowe oczy.
Tak.
No, w Cyberpunku tak będą robić.
No właśnie, jak, jak tam Cyberpunk?
Czy będę grywał?
No.
No, no może, tylko nie wiadomo, kiedy będzie ta premiera, bo cały czas tylko, wiesz, przedłużają tą premierę, nie?
No, teraz ma być... Yy... Czy był wrzesień? Był przenieśli.
Listopad chyba mi się zdaje teraz.
No jakoś tak, no.
Listopad, no. To tam jest zabite coś u góry. Jak z mostu skoczysz, to zginiesz? Nie da się z mostu skoczyć. Tam jest magiczna bariera. No skok. Idziemy? Wchodzimy? Na pełnej, dobra. O. <laughs> Nie zabiłem. <laughs> M.
Jak tam twoja pełna?
Yy, dobrze. Zobaczę, co to jest u góry w ogóle. To bot leżący.
Bo strasznie cicho. Obawiam się, że może być duża ekipa.
No. Albo duża ekipa, albo już się wycięli po prostu, tylko nie wiem, biegniemy albo na dormy, czy idziemy na stację.
Ostatnio dobrze się dzieje na dormach.
To są dormy?
No tak. Ojej!
Oj, co ojej? Co ojej?
Nie wiem, czy na mnie nie był jakiś niebieski laser. Tak wychodzę i po ręce.
Coś po prawo słyszę. Jakby w krzakach.
Ja nic nie słyszę.
Ja, jest tutaj niebieski laser w krzakach. Po, po prawo od górki snajperskiej.
W którym miejscu?
<laughs> Yy, dobra, leży. Jej koło drzewa. To ci powiem koło drzewa.
No widzisz, jaki jestem dobry.
No jeszcze, dobry, dobry. No, lasery w ciebie widzę lubią strzelać. O, to taki grubośny pan.
No wiem, że gruby. No ale kurde, ten laser dobrze, żebym wyhaczył. Po ręce mi przeleciał ten laserem. Pewnie dwóch się nie spodziewał.
Jak koleś w szoku jest cały czas.
No, nie wątpię. Też bym był.
Koleś w szoku normalnie, ty. Koleś w szoku, bo go pompa zabiła. Koleś normalnie jest w szoku. Dobra, czekajcie. Salewę zostawię, ajfaczkę sobie wezmę, to wyrzucić, to zabrać, to zabrać, to dać tu, to dać tu, to zabrać. Mm, dobra. No on tak pozabijał chyba tutaj jakieś ekipki, wiesz?
Mhm.
O. Dobra, niech se ultra resztę weźmie. Tylko szkoda, że nie ma... Hmm. Za bardzo nie ma... Nie ma tutaj amunicji. Tu jest w sumie trzydziestka, tu jest w sumie trzydziestka, tu są dwie dwudziestki. E... Ktoś biegnie. Bo słyszę parę...
Lagują. Jeszcze jeden jest. A, drugiego zabiłeś?
No. Yy... Yy... To ja powracam do swojej czynności. <clears throat>
Ja sprawdzę. Ja nie słyszałem ich kompletnie, nie? Ja sprawdzę, kto zabił tego.
Tego pierwszego ty, ja tam tego drugiego dalej.
Hurra, mam trupa. No, boty się drą.
Daj, może wezmę... Daj mi tą pompę, co to się... Co z tą pompą się dzieje, ty?
Tą pompkę gdzieś tutaj wyrzucę po prostu. No, tak niezbyt. Nie wiem, co się dzieje z tymi broniami, że one tak poskakują.
To ty ganiasz, nie?
Ta, ja, bo pompkę swoją wyrzucam krzaczy. No, to się zdziwiłem, powiem wam szczerze.
Co po mnie świecisz? Znowu tym laserem, ty.
Sorry.
O. O, plecak sobie wezmę lepszy.
No, takie chodzenie z pompą. Nawet daje rutyno, nawet daje rutyno, no powiem, że nie. No nie ogarnęli, nie widzieli chyba mnie. Nie wiem, aż się dziwię, że oni mnie nie widzieli, naprawdę. Przecież ja leżałem koło nich zaraz, a oni sobie tak przeszli koło mnie. Dobra, resztę możesz zabierać w ogóle z tych trupów.
Mhm.
No ja jestem, powiem ci, już tak pełny, że pełniejszy nie będę.
Może idziemy zobaczyć, jest auto.
No to bym z chęcią zobaczył, czy jest auto, no. Ale zwarzywili nieziemsko, nie?
Jak was żywili? Oni po prostu biegli dalej. Oni was w ogóle nie widzieli.
Nie przyszli koło mnie przechodzili. Przecież ja koło nich siedzie, leżałem.
A ja co? Ja byłem z twojej prawej.
No tak, tylko ty w krzaczku bardziej siedziałeś, a ja po prostu tak na, na polance jeszcze. Dziwię się, że w ogóle trupa nie zauważyli, jak sobie tak koło nich idę. Znaczy idą koło mnie.
Jak leżysz, to cię nie było widać. To powiedzmy, nie.
No tak, no ciężko zauważyć kogoś, kto leży, nie? Ale... No i trupa nie zauważyli w ogóle? No nie wiem. Idę zobaczyć, czy jest auto, wiesz?
Mhm.
E, nie ma auta.
Mhm. Szprotki pan chce?
Co chce?
Szprotki.
Nie.
Ja sobie zjem.
Dobra, tylko czekajcie, musimy zrobić to tak, że... E, tego kałaszka wywalimy, tego zabierzemy, tego zabierzemy tu.
Patrz, jakie soczyste. Patrz, jaka rybcia. Patrz, jakie rybeczki. Mm.
Chyba ci zlagowała jedna, mi się zdaje, wiesz? Bo ją, albo ją wąchałeś. <laughs> Tak trzymałeś przy ustach i tak nie wiem, co robiłeś z nią.
<laughs> No. Ja ją nosem, nosem ją wciągam.
Chyba tak. E, dobra, to co, idziemy jeszcze zobaczyć Marka, czy... Bo auta i tak nie ma.
No,
Coś chodzi w środku.
to już można iść, no i tak, twoja kolej i tak, więc.
Coś, coś w środku chodzi, więc...
Boty.
Mówisz?
Nie.
Okej.
Jak myślisz, raszarka czy normalne?
Wolałbym normalne.
Mi się bardziej wydaje, że to chyba nienormalne. Idzie coś.
Bot.
Zwykły?
Nie wiem.
Idę na górę zobaczyć. No, góra się wydaje chyba czysta.
To ty?
Teraz czysta. Ty, Mark zrobiony już, lol. Nie wiem przez kogo, ale Mark zrobiony.
Wyeliminowałem już trzy boty.
Dobrze! A to ultra ma misję z muszanką?
Jestem środek. Środek otwarty.
Tak, to jest ta misja, którą też się trudziłem na live'ie. Musiałeś z uszanką, z pompą na tłumiku zabijać boty, gracze.
Cztery boty? Nie, trzy.
To jest ta misja, no.
Zamykam bot.
Ciężka. Znaczy ciężka, no. Ciężko słuchać przez tą uszankę po prostu, nie? To ty?
Nie? Ja lutuję sobie te boty na razie. To do ciebie?
Nie? A to z dwójki.
Mhm. Co ja tutaj trochę pozamieniam.
Ty z pompą będziesz dalej grał? Dalej, nie?
Tak, tak.
No, powiem szczerze, no nie chciałbym teraz zginąć. E, ile ten w ogóle A K M ma teraz recoila? No nawet sześćdziesiąt dwa.
Kałach jakbyś chciał, leży sobie. A nie, ty jesteś full.
Dość ciekawie zrobiony ten kałaszek, trzeba powiedzieć. I bepeki ma jeszcze, o popatrz.
Ty chodzisz, nie?
Nie, ja stoję w miejscu.
A gdzie jesteś?
Na Marku. Siemanko ziomek, witam. Siemanko Mara, siemanko Cthulhu. Ty gdzie jesteś?
To coś... Coś tu chyba chodzi.
A gdzie jesteś?
Na środku, na wprost kibelka w tym pokoju. Nie wiem, czy coś na schodach nie jest po prostu. Może zwykły bot kolejny. Chyba są lagi, albo mnie wyrzuci. Nie? Strasznie długo szuka.
Mm, nie ma lagów, nie ma.
Nie wiem, mi przeokrutnie długo szuka.
Mamy kogoś chyba w dwójce, mi się zdaje, bo z dwójki coś strzela.
Idę środek, sprawdzam dalej.
No ja właśnie jestem na środku. Schodzę z trójki schodami.
No to ja jestem po prawej, po schodach.
Dobra. Powiem tak, ja bym chyba ominął tą dwójkę, bo ja już normalnie no, jestem tak załadowany. Dość fajnymi broniami, fajnym girem. Nie wiem jak ty.
Ewentualnie też mogę wyjść, nie będę narzekał. Zawsze i tak do przodu.
To wychodzimy tędy i idziemy tam środkiem ten, czy idziemy od, od auta i lasem?
Autem nie. Jeśli się tam biją, może ktoś drugi, wiesz, pilnować. Idziemy tędy. Między autobusy.
Ile bilecik? dwa i pół tysiąca dodatkowych punktów.
Tam strzelał jakiś ad... Oj. Adar, pompa, tylko ja źle słyszę w tej uszance.
No tak. Ty masz łuszanki.
Uszankę, nie słyszankę. O! Mamo.
Okej. Zginąłeś? Okej.
Tak, tak. On leżał.
Nie, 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 on był kucnięty, ale przed nami centralnie, nie?
No, jak go zobaczyłem, to już dostałem, wiesz. To był zły pomysł.
Co za...
Nie wiem.
Graskaw.
No tak, mi się wydaje. Też nie mam gdzie się skampić, nie?
No tak wybrał sobie ciekawe miejsce, powiem szczerze.
No, ale skuteczne. Jednego zdjął.
Dobra, to trzeba tak, ultrę wywalić. dwa i pół, dwa i pół. Promocja! Zmieniłem z trzech i pół na dwa i pół. Kurde, jego pompy nie mogę pozbierać.
No to pompa przecież jest. No w sumie co ja tu mam wyrzucić, bo przecież ten, ta broń nie była jego. Przecież tu nie ma co wyrzucać. Tak Zelka też nie była ultry. Bo ultra nie chodził w Zelce chyba. Nie ma co wywalać po nim. Zostawię po prostu to tutaj. I tyle, no. On wszystko swoje wyrzucił przecież. Z tego co widzę. Z tego co widzę, to wszystko swoje wyrzucił e, tam gdzieś, jak zbierał tamtych. Mo- a twoja gzelka, tak? Aha, dobra. Jak byłeś w gzelce, to ci tą gzelkę zaraz wyciepnę. E, gdzie ona była? Plecak też nie twój. No wiem, to jest od nich, nie? Ale tam ja już i tak nie mam miejsca, żeby żeby to w ogóle gdzieś mieć i... No, ale niezły koleś. W takim miejscu się schować, no nie przypuszczałbym. Dobra, no zobaczmy co on ma. Może coś ciekawego miał na swojej postaci, że on tak chodził. Że on tak chodził tutaj. W ogóle z czego on zabił? Jezus. Jakiś web K M w ogóle bez niczego, nie? O, on był wylutowany mocno, dlatego on tak się kitrał. O, zobaczcie na tego typa, on wylutowany jest. Dobra, wyrzucam tego kałacha. Bierzemy to. Dlatego on tak ten... Tak, e, tak szedł po prostu takim końcówką mapy, znaczy nie końcówką mapy, tylko takimi miejscami, gdzie, gdzie gracze się nie spodziewają, no bo, no bo wylutowanych koleś jest. Znaczy no był wylutowany, tak? Już nie jest wylutowany. Zostało piętnaście minut do końca. Dobra, idziemy dalej, no ultra tam wstępnie wyrzucony, Zelkę tylko mu wyrzuciłem, bo ta pompa, no to... No to to jest pompa, no to pompa raczej wraca zawsze, no. Dobra, biorę sobie leki.
Tak, ten co zbierał właśnie, no, ten co zbierał dwadzieścia minut, a ja zabrałem dwadzieścia sekund dokładnie. No, nie mam staminy. Dobra. Mamy lekki problem, bo mamy o dwa kilo więcej niż powinienem mieć. Dobra, teraz powinno być chyba ok. Dobra, teraz jest. Ja nie lubię być przeciążony, ja muszę mieć zawsze... Zawsze tyle kilo, żebym mógł... <clears throat> żeby mi się stamina regenerowała. Ja nie lubię mieć e, na postaci za dużo kilo, kiedy mi się stamina nie regeneruje, bo jak to zacznie do ciebie strzelać, to, to wolę, żeby mi się trochę zregenerowała i będę mógł gdzieś uciec, niż bez staminy czekać na śmierć. Że wyjścia są na zielono, yy, znaczy jest na czerwono lub na zielono. No, na zielono są dostępne wyjścia, tak? Na czerwono to są wyjścia po prostu, które już ktoś użył i one są teoretycznie zamknięte, czyli na przykład tak jak na przykład, nie wiem, macie wyjście yy, łódka, tak? Łódka jest podobno wyjściem takim, że jeżeli ktoś wyjdzie tą łódką, to ona się zamyka podobno, tak? Są takie wyjścia po prostu, gdzie jedna osoba może wyjść, no i ona potem się zamyka, tak? Więc, yy, więc po prostu yy, no na czerwono są pokazane te, które są już nieaktywne, nie? Dostał idealnie granatem, ty. Idealnie granatem dostał, jak uciekał. To się nazywa celność. Jak auto na przykład, dokładnie, nie? Jak auto. Jak autem uciekniesz, to auto się już, to auto znika, nie?
W ogóle i tak się dziwię, że on przeżył dwa strzały w klatę, znaczy w plecy z M osiemdziesiąt, no. Aż się dziwię, ty. Dobry koleś, ty, twardy. Twarde ma plecy. Znaczy powiem ci, po pewnie, pewnie po prostu to, że na czerwono coś pisze, to jest po prostu zbagowane, mi się zdaje, ty wiesz? Bo czasem tak właśnie jest, że jest na czerwono, a da się normalnie wyjść, także... Ale teoretycznie powinno to być tak, że jak jest na czerwono, to znaczy, że ktoś tędy wyszedł i już nie ma, nie ma tego wyjścia, nie? Ale czy auto jest odnawialne? Powiem ci, nie wiem. Nigdy nie słyszałem o czymś, o czymś takim, że auto by wróciło na mapę. Nigdy osobiście nie widziałem czegoś takiego, żeby auto wróciło na mapę. Także... Czy to jest prawda? Nie powiem ci, bo nie wiem. Dobra, yy, trzech graczy plus ma dwóch graczy skałów, czyli pięciu graczy udało się zabić na mapce i dość sporo, dość sporo fajnego lootu.